Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia horoskopów przepowiedni dla wszystkich znaków zodiaków na miesiąc maj 2019 roku. Te filmiki będą przygotowane oddzielnie dla każdego znaku zodiaku. Będą troszkę się różnić niż do tej pory tutaj mieliście okazję oglądać na moim kanale. Postaram się bardziej obszernie każdy znak zodiaku opowiedzieć, jakie możliwości niesie ten miesiąc, miesiąc maj, z czym wchodzicie w ten miesiąc, czego możecie się spodziewać, czego oczekiwać, jakie niespodzianki może ten miesiąc przynieść, a przede wszystkim jak Wy powinniście podejść do pewnych spraw w swoim życiu. Takie właśnie postaram się rady Wam z kart Tarota tutaj wyczytać. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne. Nie z każdym z Was będą rezonować, więc jeżeli mielibyście ochotę na takie prywatne czytania, zapraszam serdecznie. Wszelkie dane kontaktowe są pod spodem filmiku. A teraz przechodzimy już do czytania. A teraz czytanie dla osób spod znaku bliźniąt na maj 2019 roku. Jak widzicie, karty już mam rozłożone. Zrobiłam to poza kamerą. Z jednej strony pozwala mi się to bardziej skupić, a z drugiej strony dla Was myślę, że to jest dużo wygodniejsze. Jaki ten maj dla Was będzie? Z czym wchodzicie w miesiąc maj? Ja mam wrażenie, że większość z Was totalnie się zaplątała. Zaplątała się w swoim życiu, w związkach, w pracy. To tak jakby brakowało Wam równowagi. Równowagi w swoim domu, równowagi w swojej pracy. To tak jakbyście gdzieś... Ja tu widzę taką pajęczynę różnych zdarzeń, różnych sytuacji i mimo, że tak bardzo chcecie się z tego wyplątać, nie bardzo potraficie. Ale nie dlatego, że nie ma takich możliwości. Mam wrażenie, że dlatego, że jakoś bezpieczniej się czujecie w tej sferze komfortu, jaką stworzyliście. Mimo, że nie jesteście zadowoleni, mimo, że czasami mocno boli, ale to znacie i w tym tkwicie. Myślę, że maj dla Was może być takim miesiącem, taką wiosną w Waszym życiu, takim odrodzeniem właściwie we wszystkich aspektach Waszego życia. Jeżeli tylko wyjdziecie temu naprzeciw. Jak tam sytuacja zawodowa?
Myślę, że ma szansę tutaj być bardzo duże przyspieszenie. Mam wrażenie, że jest to odpowiedni czas na podjęcie takich decyzji. Jedni z Was, którzy jakby tkwią w sytuacjach czy w pracy tam, gdzie nie czują się komfortowo, jest to świetny czas na zamknięcie, na znalezienie czegoś innego. Natomiast jeżeli myślicie o tworzeniu własnej działalności czy podjęciu nowej pracy, są takie możliwości. Nie czekajcie, aż ktoś Wam przyjdzie z propozycją, wyjdźcie sami. Spróbujcie rozgłosić to światu, swoim znajomym. Spróbujcie poszukać informacji na temat właśnie tej nowej pracy, bo mam wrażenie, że jeżeli będziecie tylko czekać, to maj minie i nic się nie zadzieje. Natomiast jeżeli wyjdziecie z inicjatywą, tutaj bardzo dużo takich pozytywnych zmian ma szansę po prostu się pokazać. Wasze życie osobiste, wasze związki. No i tutaj mi się pokazuje takie trochę zaklęte koło. Powtarzanie tych samych sytuacji, powtarzanie tych samych schematów. To tak jakbyście się czuli uwiązani. Albo uwiązani do osoby, albo uwiązani do swojego życia, albo to tak jakbyście sami nie wiedzieli, czego właściwie chcecie. Myślę, że to będzie dobry czas dla Was, ten maj, żeby wyjść z roli ofiary, żeby uświadomić sobie, w którym momencie się poświęcam, albo w którym momencie właśnie ta rola ofiary jest dla mnie wygodniejsza, a mimo to nie jest korzystna dla mnie. Tutaj jedni z Was, mam wrażenie, że w maju mają szansę wejść w jakieś nowe relacje. Będą propozycje spotkań, propozycje randki, ale w związkach, w którym już jesteście dłuższy czas i także ten maj może być takim czasem nawet deklaracji. Także tutaj ma szansę się zadziać dużo dobrego. Myślę, że przede wszystkim w stałych związkach, takich związkach małżeńskich, gdzie tkwicie w sytuacji, gdzie tak naprawdę się dusicie już trochę, to będzie dobry czas na zrobienie porządku, na zawalczenie o siebie, na pokazanie czy powiedzenie głośno, czego ja chcę, co jest dla mnie ważne, co jest dla mnie istotne, jak chcę, żeby ten związek wyglądał. I wiecie co? I mam wrażenie, że macie szansę zrobić sporo porządku w tym swoim życiu osobistym. Nie będzie to na pewno łatwe, dlatego że to wiąże się z emocjami, wiąże czasem się z lękiem, ale naprawdę warto to zrobić, dlatego że dzięki temu taki powiew nowego powietrza pojawi się w waszym życiu.
Zdrowotnie zwróćcie uwagę na swoje ciało, na dolegliwości, jakie ciało Wam pokazuje, informacje. Bo pamiętajcie, że każda choroba to jest jakąś informacją dla Was i tutaj to ciało będzie Wam mówiło, że coś nie jest tak. Zwróćcie na to uwagę i zajmijcie się tym, nie bagatelizujcie takich nawet drobnych dolegliwości. Na co powinniście zwrócić uwagę? Jak podejść w tym miesiącu do swojego życia? Wiecie co? Tu mam taką fajną kartę wisielca <laughs> z tej talii. To taki fajny kościotrupek jest. I wyjdźcie z tej sfery komfortu właśnie. Czyli to wy gdzieś tam się zamurowaliście w tym swoim życiu i czekacie na odpowiednią chwilę. To ta jest chwila, to jest ten czas, żeby właśnie wyjść i pokazać się światu i powiedzieć: zobaczcie, jestem, wiem, czego chcę, wiem, dokąd zmierzam i zróbcie to nie kosztem siebie, nie kosztem innych, ale tak, żeby to było po prostu dobre, dobre dla Was. Jeżeli będzie coś dobre dla Was, a nie będziecie chcieli świadomie krzywdzić innych ludzi, to będzie po prostu dobre dla wszystkich. Pokażcie się światu, wyjdźcie z tej swojej strefy komfortu, a ten maj po prostu naprawdę pięknie rozkwitnie w Waszym życiu. Dziękuję Wam ślicznie za wysłuchanie. Życząc Wam dużo, dużo dobrego. Pozdrawiam Was ciepło.